Beata Kozidrak od ponad czterech dekad jest jedną z największych ikon polskiej muzyki. Jej głos, rozpoznawalny, potężny, a jednocześnie pełen emocji, towarzyszył kilku pokoleniom Polaków. Utwory, które wykonywała z zespołem Bajm, na trwałe zapisały się w historii polskiej muzyki rozrywkowej. Każdy zna refreny bawie Białej Armii, Józek nie daruje ci tej nocy, czy Nie ma wody na pustyni. Na scenie zawsze była nie do zatrzymania. Kobieta w pełni świadoma swojej siły, charyzmatyczna, błyszcząca w świetle reflektorów. Wydawało się, że Beata jest niezniszczalna, że każdy kryzys zamienia w triumf. A jednak za kulisami, w cieniu reflektorów, kryje się dramatyczna, cicha historia. Ból, którego nie da się opowiedzieć jednym zdaniem. Tajemnica, która wciąż pozostaje niewypowiedziana, a która od lat rzuca cień na jej życie prywatne i zawodowe. Zanim stała się królową polskiej sceny, była zwyczajną dziewczyną z Lublina. Dorastała w latach siedemdziesiątych w świecie, w którym kobiety miały z góry narzucone role. Beata jednak od początku nie godziła się na ograniczenia. Jej pasją była muzyka, nie tylko jako forma rozrywki, ale przede wszystkim jako sposób wyrażania siebie. Już w szkole średniej zachwycała swoim głosem. Wyróżniała się na tle innych uczennic. Miała w sobie coś, co przyciągało uwagę. Nie tylko talent, ale także osobowość. Była odważna, pewna siebie, a jednocześnie niezwykle wrażliwa. To połączenie sprawiło, że wkrótce pojawiła się w świecie muzyki, który natychmiast ją pokochał. Powstanie zespołu Bajm było punktem zwrotnym. Nikt wtedy nie przypuszczał, że ta grupa młodych ludzi z Lublina stanie się legendą polskiej estrady. Ale to Beata, jej głos, jej energia i jej determinacja sprawiły, że Bajm zdobył status kultowy. Lata osiemdziesiąte i dziewięćdziesiąte to czas, kiedy Beata Kozidrak była na szczycie. Koncerty w całej Polsce, setki tysięcy sprzedanych płyt, ogromna popularność. Dla fanów była uosobieniem wolności i siły. Jej piosenki dawały ludziom nadzieję, pozwalały marzyć, dodawały odwagi. Ale życie w blasku reflektorów ma swoją cenę. Im większa sława, tym większe oczekiwania. Beata musiała nie tylko dawać z siebie wszystko na scenie, ale również zmagać się z krytyką, plotkami i nieustannym zainteresowaniem mediów. Jej życie prywatne, które chciała chronić, stało się obiektem publicznej ciekawości. I właśnie tutaj zaczyna się historia cichego bólu, który do dziś nosi w sobie. Beata w młodości zakochała się mocno i bez pamięci. Jej małżeństwo z Andrzejem Pietrasem, menedżerem i współzałożycielem Bajmu, wydawało się idealne.
Razem budowali imperium muzyczne, razem wychowywali dzieci, razem zdobywali Polskę i Europę. Na scenie stanowili duet doskonały. Ona, charyzmatyczna wokalistka, on, człowiek stojący za sukcesem. Ale za kulisami nie było już tak idealnie. Związek, który miał być podporą, stawał się coraz większym ciężarem. Pojawiały się konflikty, różnice zdań, a z czasem głęboka przepaść emocjonalna. Beata, mimo sukcesów, zaczęła coraz bardziej odczuwać samotność. To właśnie wtedy zaczęło kiełkować w niej poczucie, że jej życie prywatne jest jednym wielkim kompromisem, a ona sama płaci za karierę najwyższą cenę – brak prawdziwego szczęścia. Beata nigdy nie mówiła wprost, na czym polegał jej największy dramat. W wywiadach powtarzała, że nie wszystko można opowiedzieć publicznie, ale z jej słów i gestów można było wyczytać, że nosi w sobie ogromny ból. Być może chodziło o zawód miłosny, być może o zdradę, a może o poczucie, że w najważniejszych momentach życia została sama. Niezależnie od tego, jakie były fakty, jedno było pewne. Ta rana nigdy się nie zagoiła. Fani zauważali, że w jej piosenkach coraz częściej pojawia się melancholia, tęsknota, smutek. Beata, choć wciąż pełna energii na scenie, w tekstach swoich utworów zdradzała, że jej serce jest pełne ran. W świecie show biznesu krążyło wiele plotek. Jedni mówili o trudnym małżeństwie, inni o problemach osobistych, jeszcze inni o bolesnych doświadczeniach, których nigdy nie ujawniono publicznie. Beata sama podsycała tę aurę tajemnicy. Nigdy nie zaprzeczała, ale też nigdy nie potwierdzała. Była mistrzynią w budowaniu wokół siebie atmosfery niedopowiedzenia. Ale każdy, kto patrzył na nią uważnie, wiedział, że za tym uśmiechem kryje się dramat. To właśnie ta tajemnica, której nie można nazwać, stała się częścią jej legendy. Ludzie czuli, że Beata nie jest tylko gwiazdą, jest kobietą z krwi i kości, która przeszła przez piekło, ale nigdy się nie poddała. Pomimo bólu, pomimo sekretów, które nosi w sercu, Beata Kozidrak nigdy nie przestała walczyć. Każdy koncert, każda płyta, każdy występ był dla niej formą terapii. Publiczność widziała w niej bohaterkę, kobietę, która mimo osobistych dramatów wciąż potrafiła dawać innym radość. To właśnie sprawiło, że jej fani pokochali ją jeszcze bardziej. Nie za perfekcję, ale za autentyczność. Gdy Beata Kozidrak i Andrzej Pietras w latach osiemdziesiątych stanęli razem na scenie, wydawało się, że są parą idealną, zarówno prywatnie, jak i zawodowo. On menedżer, organizator, strateg.
Ona, artystyczna dusza, niezwykły głos i charyzma, której nie sposób było podrobić. Ich małżeństwo szybko stało się symbolem sukcesu, bo kto inny mógł stworzyć potęgę zespołu Bajm, jeśli nie oni. Jednak z biegiem czasu okazało się, że wspólne życie pod ciężarem sławy, finansów i presji estradowej nie jest tak łatwe, jak mogło się wydawać. Beata, która zawsze podkreślała, że w jej życiu najważniejsze są emocje i miłość, coraz częściej czuła się uwięziona w relacji, która przypominała bardziej spółkę biznesową niż małżeństwo dwojga ludzi. Publiczność widziała tylko fasadę, szczęśliwą rodzinę, odnoszący sukcesy zespół i wielkie koncerty. Ale za zamkniętymi drzwiami domu Kozidraków atmosfera bywała napięta. W mediach pojawiały się pogłoski, że w małżeństwie Beaty i Andrzeja nie dzieje się najlepiej. Szeptano o jego romansach, o jej samotności i poczuciu, że zbyt wiele poświęciła dla kariery zespołu. Nigdy nie potwierdzono oficjalnie tych plotek, ale same sugestie wystarczyły, aby opinia publiczna zaczęła inaczej patrzeć na ten związek. Beata, kobieta emocjonalna i wrażliwa, coraz częściej dawała upust swoim uczuciom w tekstach piosenek. Jej ballady stały się bardziej osobiste, bardziej bolesne. Niektórzy fani dostrzegali w nich ukryte wyznania, skrawki życia, których nie mogła wyznać wprost. W jednym z wywiadów po latach artystka przyznała, że to właśnie w muzyce znajdowała ukojenie. Scena była moim azylem. Kiedy wszystko się waliło, szłam śpiewać. Tylko tam czułam się wolna, mówiła. Decyzja o rozwodzie w dwa tysiące szesnastym roku wstrząsnęła fanami. Po ponad trzydziestu latach wspólnego życia, po dziesiątkach hitów i setkach koncertów, para oficjalnie rozstała się. Media rzuciły się na tę informację jak sępy, nagłówki krzyczały o końcu królewskiej pary polskiej estrady. Dla Beaty był to moment dramatyczny. Nie tylko musiała zmierzyć się z rozpadem rodziny, ale również z ogromnym zainteresowaniem prasy brukowej. Jej prywatne problemy były nagłaśniane, analizowane i komentowane przez ludzi, którzy nigdy nie znali jej osobiście. Rozwód, który dla wielu był końcem miłości, dla Beaty okazał się także końcem pewnej ery w jej życiu zawodowym. Musiała udowodnić, że poradzi sobie bez dawnego partnera, zarówno w życiu, jak i w karierze. Po rozwodzie artystka próbowała odbudować swoje życie. Z jednej strony cieszyła się wolnością, wreszcie mogła decydować sama o sobie, o swojej przyszłości i o swoich planach artystycznych. Z drugiej strony dopadła ją samotność, której nie da się zagłuszyć nawet największym aplauzem publiczności. Człowiek może mieć tysiące fanów, a i tak czuć się potwornie samotny, wyznała kiedyś w wywiadzie.
Jej słowa były jak echo jej życia, gwiazdy, która świeci na scenie, ale po zejściu z niej zostaje sama z własnymi myślami. Do cichego cierpienia Beaty doszła także jedna z największych afer w jej karierze – zatrzymanie za prowadzenie samochodu pod wpływem alkoholu. Sprawa ta odbiła się szerokim echem w mediach i mocno nadszarpnęła jej wizerunek. Dla wielu fanów był to szok. Beata Kozidrak, idol kilku pokoleń, kobieta, którą uważano za wzór, nagle znalazła się na nagłówkach gazet w zupełnie innym kontekście. Hejt, fala krytyki i osądzania spadły na nią z ogromną siłą. Ale nawet wtedy Beata znalazła w sobie siłę, by się nie poddać. Publicznie przeprosiła, przyznała się do błędu i obiecała, że wyciągnie z tej lekcji wnioski. To pokazuje jej największą cechę – zdolność do podnoszenia się z upadków, nawet jeśli świat wokół niej cieszy się z jej potknięcia. Mimo osobistych dramatów i medialnych burz, Beata nigdy nie pozwoliła, by jej głos zamilkł. Nagrała kolejne płyty, występowała na festiwalach, dawała koncerty. Każdy występ był dla niej nie tylko obowiązkiem wobec fanów, ale również formą terapii. To właśnie muzyka ratowała ją z największych kryzysów. Na scenie odzyskiwała pewność siebie, a publiczność, która wciąż ją kochała, dawała jej siłę do dalszej walki. Beata Kozidrak jest postacią pełną sprzeczności. Z jednej strony silna, niezależna, niepokorna, z drugiej wrażliwa, zraniona, poszukująca miłości i bliskości. To właśnie te kontrasty sprawiają, że jej historia jest tak fascynująca i tak prawdziwa. Za każdym razem, gdy wydawało się, że Beata nie podniesie się po kolejnym ciosie, ona wracała, silniejsza, bardziej autentyczna, jeszcze bardziej prawdziwa. Wielu dziennikarzy, fanów i ludzi ze świata mediów przez lata próbowało dociec, co kryje się za uśmiechem Beaty Kozidrak. Artystka była mistrzynią w budowaniu wokół siebie aury tajemnicy. Występowała w blasku reflektorów, śpiewała o miłości, rozstaniach i tęsknocie, ale gdy schodziła ze sceny, otaczała się murem. Niektórzy twierdzili, że ten mur był zbudowany z dumy i silnego charakteru. Inni, że był zbudowany z bólu. Bólu, którego Beata nigdy nie chciała w pełni nazwać. Być może dlatego, że wyznanie prawdy byłoby zbyt bolesne, a może dlatego, że pewne tajemnice lepiej zachować tylko dla siebie. Milczenie Beaty, choć bywało frustrujące dla mediów, stało się jej tarczą, a jednocześnie jej znakiem rozpoznawczym. Być może sekretem Beaty jest to, że całe swoje życie podporządkowała scenie. Choć miała rodzinę, dzieci i męża, to jednak scena była jej największą miłością. To tam znajdowała schronienie, to tam była sobą.
Ale ta pasja miała swoją cenę. Czas, który mogła spędzić z najbliższymi, poświęcała koncertom. Zamiast spokojnych wieczorów w domu, podróże, nagrania, wywiady. I choć fani widzieli w niej gwiazdę, to w jej sercu rosło poczucie, że wiele straciła. Być może to właśnie ten cichy żal, że w pogoni za marzeniami straciła chwile, których już nigdy nie odzyska, jest jej najgłębszym, niewypowiedzianym bólem. W kuluarach branży muzycznej krążą pogłoski, że Beata przeżyła stratę, o której nigdy nie chciała publicznie mówić. Niektórzy wspominają o trudnych doświadczeniach rodzinnych, inni o dramatycznych chwilach związanych ze zdrowiem czy relacjami. Ona sama nigdy nie potwierdziła żadnych z tych historii. A jednak, kiedy śpiewała najbardziej wzruszające ballady, widać było, że te słowa nie są tylko poetycką metaforą, że za każdym wersem kryje się realny ból. Wielu fanów podkreśla, że właśnie dzięki temu jej piosenki są tak autentyczne. Beata nie śpiewała o fikcji, śpiewała o życiu, które ją złamało, ale którego nigdy się nie wyrzekła. Po latach burz, rozwodów i medialnych afer Beata zaczęła coraz częściej mówić o potrzebie spokoju. Nie oznaczało to rezygnacji ze sceny, scena była dla niej zbyt ważna, ale nauczyła się znajdować równowagę. Coraz więcej czasu poświęca rodzinie, wnukom, bliskim. Zaczęła odkrywać, że życie to nie tylko sukcesy i koncerty, ale także proste chwile, które dają prawdziwe szczęście. Jednocześnie znalazła odwagę, by spojrzeć wstecz i zaakceptować to, co się wydarzyło. Nie zmieni już przeszłości, nie cofnie błędów, nie odzyska utraconych chwil. Ale może żyć dalej, mądrzejsza, spokojniejsza, bardziej świadoma. Beata Kozidrak to nie tylko artystka, która odniosła sukces. To kobieta, która stała się symbolem. Jej głos, jej teksty, jej postawa wobec życia – wszystko to tworzy dziedzictwo, które pozostanie, nawet gdy jej zabraknie. Wielu młodych artystów przyznaje, że to właśnie Beata była ich inspiracją. Jej siła, niezależność i odwaga pokazują, że można być sobą, nawet jeśli świat oczekuje czegoś innego. Ale być może największym dziedzictwem Beaty jest lekcja, którą daje swoim fanom, że każdy ma prawo do błędów, każdy ma prawo do cierpienia, a prawdziwa wartość człowieka nie polega na perfekcji, ale na autentyczności. Na pytanie, jaki jest ten największy sekret Beaty Kozidrak, odpowiedź brzmi: nikt tak naprawdę nie wie. Być może to utracona miłość, być może rozczarowanie, być może poczucie winy za wybory, które podjęła. Ale może właśnie w tym tkwi siła jej historii, że nie wszystko trzeba nazwać, żeby było prawdziwe.
Jej życie, pełne sukcesów i dramatów, pokazuje, że każdy człowiek nosi w sobie coś, o czym nie chce lub nie potrafi mówić. I choć Beata nigdy nie wyznała wprost swojego bólu, jej milczenie stało się przesłaniem. Przesłaniem, że nawet największe gwiazdy są tylko ludźmi. Kruchymi, wrażliwymi, pełnymi tajemnic. Opowieści o Beacie Kozidrak to próba zrozumienia jej największego sekretu. Nie chodzi o plotki czy domysły, ale o głębszą prawdę, że każdy człowiek, nawet ten najjaśniej świecący w świetle reflektorów, nosi w sobie cichy ból, którego nigdy nie wypowie. Beata Kozidrak pozostaje nie tylko gwiazdą polskiej estrady, ale także symbolem autentyczności. Jej życie pokazuje, że można upaść i się podnieść, można cierpieć i nadal dawać radość innym, można milczeć, a mimo to mówić więcej niż tysiąc słów. Opowieść o Beacie Kozidrak nie jest jedynie historią gwiazdy, która odniosła sukces. To przede wszystkim opowieść o kobiecie, odważnej, wrażliwej i nieustannie rozdartej pomiędzy życiem osobistym a zawodowym. Od dziewczyny z Lublina, przez królową polskiej sceny, aż po samotną artystkę, która po rozwodzie i medialnych burzach musiała odbudować siebie na nowo. Jej życie to sinusoida wzlotów i upadków. Beata udowodniła, że nawet największa gwiazda nie jest wolna od cierpienia. Jej rozwód, afera medialna, plotki o zdradach i tajemnice, których nigdy nie wyjawiła, stały się częścią jej legendy, ale zamiast ją zniszczyć, uczyniły ją jeszcze bardziej autentyczną. Bo ludzie nie kochają Beaty za perfekcję, kochają ją za prawdę. Nie wiemy, jaki dokładnie sekret nosi w sercu Beata. Być może to utracona miłość, być może rozczarowanie bliskimi, a może poczucie winy za wybory sprzed lat. Ale jedno jest pewne, jej cichy ból nie złamał jej całkowicie. Przeciwnie, uczynił ją symbolem wytrwałości i odwagi. Wielu fanów odnajduje w jej historii cząstkę siebie. Każdy z nas coś stracił. Każdy z nas ma swoją tajemnicę. Każdy z nas nosi rany, które nigdy się nie goją. Beata Kozidrak pokazuje, że mimo tego można iść dalej. Z podniesioną głową, z sercem wciąż otwartym na życie, z głosem, który wciąż śpiewa. Beata nie jest tylko artystką, która nagrała dziesiątki hitów. Jest legendą, która swoim głosem i postawą na zawsze zapisała się w historii polskiej muzyki. Jej piosenki towarzyszyły nam w chwilach radości i smutku, stały się tłem naszych wspomnień, weszły do kultury i języka. To jest jej prawdziwe dziedzictwo, emocje, które zostaną w sercach ludzi jeszcze długo po tym, jak zgaśnie światło reflektorów. Historia Beaty Kozidrak jest także lekcją dla nas, zwykłych ludzi. Pokazuje, że nie ma życia bez bólu. Nawet ci, którzy wydają się szczęśliwi i spełnieni, noszą w sobie rany. Miłość to dar i ryzyko. Można kochać całym sercem, a mimo to cierpieć, ale bez miłości życie traci sens. Autentyczność jest ważniejsza niż perfekcja. Beata nie była idealna, popełniała błędy, ale nigdy nie przestała być sobą. Trzeba cenić chwile, bo nie wrócą. To przesłanie, które każdy z nas powinien zapamiętać. Drogi czytelniku, jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że ta historia poruszyła twoje serce. Być może przypomniała ci twoje własne doświadczenia, twoje straty, twoje sekrety. Być może sprawiła, że spojrzysz inaczej na ludzi wokół siebie, także na tych, którzy na scenie wydają się niezniszczalni. Chcemy, abyś pamiętał, że ten kanał nie powstał tylko po to, aby opowiadać o plotkach czy sensacjach. Naszą misją jest pokazywać prawdziwe historie, takie jak ta o Beacie Kozidrak. Historie o miłości, o bólu, o sile i o słabościach, bo to właśnie one uczą nas, kim naprawdę jesteśmy. Dlatego prosimy Cię, zasubskrybuj nasz kanał. Kliknij przycisk subskrybuj i włącz powiadomienia, aby być zawsze na bieżąco z naszymi publikacjami. Twoje wsparcie jest dla nas bezcenne. Dzięki temu możemy tworzyć kolejne treści, które nie tylko informują, ale również wzruszają, inspirują i skłaniają do refleksji. Razem możemy stworzyć społeczność, w której nie ma miejsca na obojętność. Społeczność, w której uczymy się od siebie nawzajem, dzielimy emocjami i znajdujemy pocieszenie w tym, że nie jesteśmy sami w naszych doświadczeniach. Dziękujemy. Na koniec pragniemy Ci podziękować za czas, za uwagę i za to, że jesteś z nami. Bez Ciebie ta opowieść nie miałaby sensu. Niech historia Beaty Kozidrak pozostanie w Twoim sercu jako przypomnienie, że życie, choć trudne i pełne bólu, jest także piękne. Bo piękno rodzi się nie tylko z radości, ale także ze łez. Pamiętaj, doceniaj ludzi, którzy są obok ciebie. Kochaj, póki możesz. Mów dziękuję i kocham cię, zanim będzie za późno. A jeśli chcesz dalej przeżywać razem z nami takie historie, zostań z nami. Subskrybuj, komentuj, dziel się swoimi emocjami, bo razem możemy stworzyć miejsce, w którym każda historia ma znaczenie.